Jakie będą kolejne kroki na drodze do uporządkowania struktury grupy kapitałowej PERN?
Panie redaktorze, chciałem przypomnieć, że struktura grupy kapitałowej PERN przez ostatnie kilka lat uległa istotnej zmianie. W dwa tysiące szesnastym roku w ramach spół- grupy kapitałowej działało siedem spółek. W trakcie ostatnich lat dokonaliśmy albo likwidacji, albo konsolidacji niektórych spółek. Na przykład włączyliśmy spółkę Centrum Diagnostyki Rurociągów i Aparatury do spółki Naftoserwis. Najnowsze nasze działania zmierzają do przejęcia pełnej własności w spółce Siarkopol Spółka Akcyjna. Jesteśmy właśnie po zgodzie i podpisaniu umowy z ministrem energii dotyczącej odkupienia od Skarbu Państwa akcji resztkowych w wysokości zero przecinek trzydzieści osiem setnych procent kapitału zakładowego spółki właśnie w Siarkopolu. Kupujemy te akcje od Ministerstwa Energii, od Skarbu Państwa. Tym samym PERN zostanie stuprocentowym akcjonariuszem spółki Siarkopol Gdańsk.
I jakie będą kolejne plany związane z tą spółką?
Siarkopol Gdańsk ma bardzo istotną rolę, jeśli chodzi o przeładunki siarki, siarki rodzimej wydobywanej w ramach grupy Azoty na, na transport morski i jej dalszego eksportu. Można powiedzieć, że dzisiaj jest to jedyne miejsce, które w takiej skali jest w stanie przeładowywać siarkę rodzimą granulowaną na statki i umożliwiać jej eksport. Jego położenie spółki Siarkopol Gdańsk jest bardzo istotne w stosunku do planów rozwojowych Portu Gdańskiego. Spółka dysponuje, spółka Siarkopol Gdańsk łącznie z PERN dysponuje ponad pięćdziesięcioma hektarami w centralnej części Portu Gdańskiego. Jesteśmy w trakcie rozmów z zarządem Morskiego Portu Gdańsk dotyczącego planów rozbudowy Portu Gdańskiego, budowy centralnego, nowego, dużego portu głębokowodnego. W tej koncepcji, którą, o której rozmawiamy, tereny Siarkopolu Gdańsk są bardzo istotne dla umożliwienia realizacji tej inwestycji. Także liczymy na to, że we współpracy z naszym partnerem uda się wypracować taki optymalny model funkcjonowania spółki Siarkopol Gdańsk, tak aby móc umożliwić rozbudowę portu, a jednocześnie zapewnić obsługę tych ładunków, które dzisiaj poprzez Siarkopol Gdańsk są ekspediowane. Przypomnę, że to nie jest tylko siarka rodzima, ale oprócz tego mamy tam również ekspedycje ciężkich olejów opałowych, olejów bazowych, które są tam dostarczane przez P K N Orlen i Grupę Lotos.
Jak wygląda stan realizacji najważniejszych inwestycji realizowanych przez grupę PERN?
No nie ukrywam, że inwestycje przez nas realizowane są naszym oczkiem w głowie, są jedną z najważniejszych zagadnień, którymi się zajmujemy na co dzień. Mogę zdradzić, że właśnie dokonaliśmy wyboru wykonawcy kolejnego etapu zbiorników na paliwa. Mówimy tutaj o wyborze wykonawców w lokalizacjach Emilianów, Rejowiec, Boronów i Małaszewicze. Wybraliśmy wykonawców i będziemy w najbliższych dniach podpisywali z nimi umowę. Liczymy na to, że ten wybór wykonawcy pozwoli nam oddać kolejne pojemności, a mówimy tutaj o ponad stu dwudziestu tysiącach metrów sześciennych pojemności łącznie, na początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak żebyśmy mogli wypełnić nasze zobowiązania względem rynku. Widzimy bardzo duże zapotrzebowanie na rynku na nowe pojemności paliwowe. Te zbiorniki, które zamierzamy wybudować, będą to zbiorniki o zróżnicowanej pojemności. Będą to zbiorniki trzydziestodwutysięczne, ale również budujemy zbiorniki dziesięciotysięczne, na przykład w Emilianowie czy w Boronowie. W szczególności inwestycja w Boronowie jest istotna, dlatego że ona jest skorelowana z naszym kolejnym zamierzeniem inwestycyjnym dotyczącym budowy rurociągu paliwowego łączącego naszą bazę w Boronowie z bazą P K N Orlen w Trzebini. Ta inwestycja jest w trakcie przygotowania, są przygotowywane dokumenty związane już z uruchomieniem tej inwestycji, to znaczy wybrany przez nas wykonawca przygotowuje projekty wykonawcze i ma za zadanie zdobyć wszystkie wymagane pozwolenia. Budowa zbiornika dziesięciotysięcznego w Boronowie jest skorelowana, dlatego że do, do celów i operacyjnych tego nowego odcinka rurociągów, jak również do celów prowadzenia obrotu, magazynowania czy, czy innych operacji ten zbiornik jest tam niezbędny. Dlatego te, te wszystkie inwestycje są przemyślane i mają jakby jeden taki duży sens gospodarczy.